Hejka moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj mamy dwudziestego trzeciego grudnia i rozpoczynamy dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty oraz dwudziesty piąty Vlogmas.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Plany na dzisiaj są takie, że miejmy nadzieję, że nie będzie padać. E, na razie idziemy na śniadanie, jeszcze do końca nie wiemy gdzie. Wczorajsze śniadanie w hotelu było średnie, do Le Pain raczej nie będziemy szli, ale możliwe, że pójdziemy na bardzo popularne, które są tutaj kultowe, e, czyli nowojorskie bajgle. Nowojorskie bajgle są to, e, jest to taka kanapka bagel, czyli jakby bułka z dziurką, coś w tym stylu. E, na to jest taki jakby, mm, taki serek Philadelphia, taki kremowy, biały, e, i do tego bardzo często dodaje się albo kapary, e, albo łososia, albo je się po prostu z solą i pieprzem. Także to jest naprawdę bardzo popularne, dużo osób to je na przykład bierze sobie na wynos i idzie sobie zrobić piknik w Central Parku. Mm, także tak to wygląda, więc może pójdziemy dzisiaj na takie bajgle, ale jeszcze zobaczymy. Oprócz tego mamy dzisiaj na piętnastą trzydzieści zarezerwowany punkt widokowy, więc miejmy naprawdę nadzieję, że będzie ładna pogoda, że się rozpogodzi, bo póki co jest godzina dziewiąta, a jest już fest ciemno i szaro, także fajny jest taki klimat Nowego Jorku, ale jednak mimo wszystko fajnie by było, jakby było troszeczkę ładniej. No wczoraj mieliśmy generalnie iść na Brooklyn Bridge, na Chinatown i tak dalej, pochodzić sobie, ale niestety padało, więc byliśmy tak naprawdę na World Trade Center, byliśmy na dworcu, e, byliśmy w sklepie Harry'ego Pottera i później byliśmy na Chinatown, ale tylko po to, żeby zjeść, także Brooklyn Bridge nam odpadł, więc mam nadzieję, że jeszcze zahaczymy o niego, na pewno niego zahaczymy, bo to jest jednak takie kultowe miejsce, gdzie w ogóle widać cały Nowy Jork i tak dalej, także mam nadzieję, że się uda. Na pewno nie dzisiaj, chociaż może raczej nie, ale zobaczymy. Mm, no i co? Także takie są plany na dzisiaj. Zobaczymy. Po co planować wszystko? E, raczej lepiej na spontanie i tak dalej, także idziemy jeść śniadanie póki co, bo jestem dość głodna. Mam nadzieję, że to widzicie, ale właśnie sypie śnieg i to tak dość mocno. Kurde, nie widać tego na kamerze. Ja, czekajcie, może przyłączę na telefon, to może wtedy będzie... No, wydaje mi się, że na telefonie widać to lepiej, po prostu sypie mega, naprawdę, jest niesamowicie. Mam nadzieję, że nasypie tak, żeby było biało, byłoby naprawdę super. E, ale co? My jesteśmy już po śniadaniu, wróciliśmy do hotelu, bo padało, było bardzo, bardzo zimno i mega wiało, a my tą wieżę widokową mamy dopiero na piętnastą trzydzieści, więc zrobiliśmy sobie taką dwugodzinną przerwę, e, i teraz idziemy na wieżę widokową. Jest to jedna z popularniejszych, na Empire nie idziemy, bo na Empire już byliśmy, a na The Top of the Rock po prostu podobno widok jest lepszy, ja nie wiem, bo nigdy nie byłam, e, ale podobno tak jest. Ja jak teraz sypię, to są dosłownie takie wielkie płaty śniegu. Niesamowicie, błagam, żeby było biało jutro.
Tutaj mamy lodowisko przy tej wielkiej choince, na które idziemy, bo mamy rezerwację, bo rezerwację trzeba robić dużo wcześniej i mamy rezerwację na dwudziestego piątego grudnia. Także przyjdziemy tutaj dwudziestego piątego grudnia, ale jest pełno ludzi, dosłownie wszędzie są ludzie. Po prostu jest jakaś jedna wielka masakra, ale widoczek jest przepiękny. Ale lodówka jest niesamowita, dlatego wracam do środka. Mamy już troszkę później, poszliśmy na śniadanie, później po, pochadzaliśmy się jeszcze po Nowym Jorku, ale jest dzisiaj bardzo zimno, jest minus dwanaście stopni, odczuwalna minus dwadzieścia dwa e, i po prostu zamarzamy, więc stwierdziliśmy, że wracamy do hotelu, troszkę się prześpimy, troszkę odpoczniemy, troszkę się ocieplimy mm, i ruszymy już później na kolację, bo jak wiecie, dzisiaj mamy Wigilię. Jeśli chodzi o Stany, to oni w Stanach nie obchodzą Wigilii, obchodzą pierwszy dzień świąt, e, czyli dopiero dwudziestego piątego grudnia. My w Polsce najważniejsze to jest jednak ta Wigilia, wtedy się wszystko rozpoczyna, wtedy się wszystko dzieje, a tutaj właśnie jest inaczej, tutaj wszystko się rozpoczyna dwudziestego piątego grudnia. E, ale na dzisiaj mamy zaplanowaną bardzo fajną kolację. To jest forma, w której ja w tym roku obchodzę święta. Jeśli chodzi o świąteczny e, ubiór, to jest bardzo zimno, więc ja mam pod spodem biały golf, mam zrobione warkoczyki, czapkę, która pewnie jak zdejmę, to te warkoczyki będą wyglądać okropnie, ale nie wyjdę bez czapki, bo jest tak zimno. Bluzę, do tego kurtkę, jeszcze zielone spodnie i pod tymi spodniami leginsy. No nie wyobrażam sobie ubrać jakiejś sukienki idąc teraz na kolację, bo jest po prostu za zimno. Jeszcze nakładam do tego nauszniki, chowam te warkocze w ogóle do środka i ruszamy na kolację. Oczywiście wszystko będę Wam na bieżąco nagrywać, także let's go!
Witam Was, moi drodzy, w ostatnim otwieraniu kalendarzy adwentowych w Vlogmasach dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dzisiaj otwieramy dwudzieste czwarte i jeżeli jakiś kalendarz ma, to również dwudzieste piąte okienko, ale to raczej tylko kilka kalendarzy ma, tak, także nawet wydaje mi się, że możliwe, że tylko jedno. Także let's go. Zaczynamy standardowo od Kiehl'sa. Dzisiaj powinny być najlepsze rzeczy. Piankę do mycia twarzy. Chociaż to nie wygląda jak pianka, ale tak jest napisane. I ten kalendarz mamy pusty. Teraz czas na The Body Shop, dwudzieste czwarte i dwudzieste piąte okienko. Mamy tutaj, zaczniemy od dwudziestego czwartego. To jest albo peeling, albo maseczka peelingująca. Okej, no ale fajnie, będę testować. Pierwszy chyba kosmetyk pielęgnacyjny tutaj do twarzy w tym kalendarzu. Wow, dwudzieste piąte okienko to najcięższe okienko, jakie było do tej pory. I co my tutaj mamy? Jest to jakiś produkt do masażu ciała. Jest to... O, to jest miętowe. Pachnie przepięknie. Oficjalnie najlepszy produkt, jaki do tej pory był. Pachnie niesamowicie. Jakieś nagle wspomnienia z dzieciństwa mi w ogóle wróciły. Przepięknie pachnie i jest to właśnie nawilżający taki produkt do ciała, taka oliwka do masażu. Także wow, zawalista rzecz. Także ten kalendarz adwentowy również jest już pusty. Czas na ostatnie okienko z biżuterią. Ja niestety nie mam dwóch dziurek na uszach, ale planuję zrobić i wtedy będę miała takie jakby połączone ze sobą kolczyki właśnie na dwie dziurki równocześnie. Także bardzo ładne, no ale niestety póki co dla mnie jest nie do używania. I dwudzieste czwarte okienko w herbatkach. Mamy tutaj świąteczną herbatkę. Super, idealnie. Również pusty kalendarz. Czas na szociki i dzisiaj jest gigantyczne, gigantyczne okienko, więc zobaczmy, co to jest. Okej. <laughs> Mamy tutaj, moi drodzy, cały, całą po prostu butelkę tego klasycznego Imbirowego szota. Mamy tutaj kolejne dwanaście shotów i mamy też słoiczek na shota, także to jest akurat moim zdaniem genialne, fajne. Ja na pewno sobie jeszcze będę kontynuować picie, na pewno wypiję sobie te szoty, które mi jeszcze zostały, no i później będę piła to z wielkiej butelki, także naprawdę fajny plus, jeśli chodzi o dwudzieste czwarte okienko, bo można to na przykład postawić na stół wigilijny i żeby każdy sobie wziął takiego zdrowotnego shota. Ten kalendarz był naprawdę, naprawdę świetny, jeden z moich ulubionych zresztą. I czas na alkoholowe. Proszę bardzo, ja mam nadzieję, że ten kalendarz mnie dzisiaj jeszcze zaskoczy. Okej, nie zaskoczył. Brzoskwiniowy likier po raz dwudziesty. Ten kalendarz również jest już pusty, ale też był bardzo fajny. Mimo to, że bardzo dużo rzeczy się tutaj powtarzało, to jeżeli ktoś, jakiś student, lubi alkohol, to warto sobie taki sprawić. Teraz czas na kadzidełka. Jest to kalendarz, do którego na początku nie byłam przekonana, ale im dalej w las i kiedy odpaliłam pierwsze kadzidełko, to naprawdę mi się spodobał i dzisiaj mamy jakiś taki czarny zapach. Nic nie czuć, ale pewnie po odpaleniu będzie i również jest on już pusty. I kolejny i ostatnie okienko w kalendarzu adwentowym z kamieniami. Tego kalendarza nie polecam, te kamienie, no, no jak widzicie, takie bardzo średnie. O, tutaj w ogóle dostałam teraz ułamanego kamienia. A to jest obsydian. Okej, niczym w Minecrafcie, stworzony z lawy i wody. Również pusty, nie kupiłabym go drugi raz. Teraz czas na Kindera, dwudzieste czwarte okienko. Mamy tutaj to tronki, ostatnio też to było, tylko dwa razy w ogóle to się pojawiło. Jest to spoko, jest z nadzieniem właśnie od Ferrero, ale bardziej mi chyba smakuje już Duplo niż to. Ale no nie jest złe generalnie. Haribo, moi drodzy, mam nadzieję, że w dwudziestym czwartym okienku będzie jakieś zaskoczenie. Zaskocz mnie, Haribo, błagam. Tak! Mamy tutaj ten właśnie rulon z żelek, który jest bardzo często dostępny w jakichś kioskach albo stacjach benzynowych czy coś w tym stylu. I dwudzieste czwarte okienko z kalendarza z Milki i tutaj na pewno będzie choinka. Dokładnie tak, gigantyczna choinka. Tutaj warto wspomnieć, że jest ona wielka. I ostatnie okienko z kalendarza od mojej mamy. Otworzyliśmy już wszystkie. Uuu, już widzę, co to jest. Zestaw D I Y do robienia makramy. Wow, nice. Ja zawsze chciałam zrobić swoją makramę i w końcu będę wiedzieć, jak to się robi. Oczywiście zostawiam Wam notatkę do przeczytania. Mam nadzieję, że podołam temu wyzwaniu, bo ja nie jestem jakoś tak bardzo uzdolniona artystycznie, ale chciałabym mieć taką w pokoju i ją sobie powiesić na przykład nad łóżkiem. Więc co, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tych yy, kalendarzy adwentowych. Dajcie znać, który kalendarz adwentowy w tym roku najbardziej Wam się podobał. Mi zdecydowanie od mojej mamy.
Najpyszniejszy był z czekoladkami z Milki i jeszcze bardzo fajny był ten ze zdrowotnymi shotami oraz z The Body Shopu, ale to już klasycznie, bo oni naprawdę mają zawsze fajne kalendarze. To tyle, zapraszam do dalszej części Vlogmasa. Hejka moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie kolejnego dnia. Dzisiaj w końcu trafiła się ładna pogoda. Nie jest aż tak zimno jak było wczoraj. Wczoraj było minus dwanaście stopni, odczuwalna minus dwadzieścia dwa. Dzisiaj... Dzisiaj jest minus siedem i jest słonecznie, także nie powinno być aż tak źle. Ma jeszcze być cieplej, także myślę, że będzie dzisiaj git. E, plany na dzisiaj są takie, dzisiaj rozpoczynają się święta, dokładnie tak, przynajmniej w Stanach. Bardzo dużo miejsc jest zamkniętych. E, plany na dzisiaj są takie, że idziemy teraz na śniadanie, bo o dziwo knajpka jest otwarta do godziny szesnastej, więc bardzo fajnie. Mamy godzinę dziesiątą za chwilkę, mm, będziemy wychodzić. Po śniadaniu jedziemy na Brooklyn Bridge metrem, a następnie wrócimy sobie do pokoju, żeby się troszkę ocieplić i później na godzinę piętnastą mamy lodowisko, także dzisiaj zapowiada się bardzo fajny dzień. E, I co? Lecimy. Jesteśmy na Brooklyn Bridge, moi drodzy, ale tutaj kolejne zdarzenie z hasłem oczekiwania versus rzeczywistość, bo jest tyle ludzi, że nie można zrobić nigdzie ładnego zdjęcia, nie można nagrać ładnego filmiku, bo po prostu wszędzie jest pełno ludzi. Mi to akurat bardzo przeszkadza, jak na zdjęciach albo na filmikach są ludzie, więc ja jestem po prostu na tym punkcie świrnięta, że zawsze chcę, żeby nikogo nie było w tle, ale no tutaj się nie da, po prostu jest tyle ludzi. I jeszcze porozkładane są jakieś takie, wiecie, rzeczy na sprzedaż i tak dalej, po prostu tego jest pełno, więc to jest no masakra, ale, ale przynajmniej można sobie pospacerować, bo jest pięknie.
Zobaczcie, jak jest pięknie wszędzie dookoła świątecznie. I wyszliśmy właśnie z lodowiska i teraz okazuje się, że bo generalnie zawsze w, w dwudziestego piątego, czyli jak w Stanach zaczynają się święta, to wszystko tutaj jest zamknięte. I myśleliśmy, że wszystko jest zamknięte i zarezerwowaliśmy sobie jakby co, na wszelki wypadek taką restaurację, która jedna z nielicznych jest otwarta. Więc mamy jakby co rezerwację, ale generalnie podobno jest Chipotle otwarte, a Chipotle to jest jedna z naszych ulubionych takich knajpek, fast foodów, coś w tym stylu właśnie w Stanach. E, więc idziemy teraz zobaczyć na Times Square, czy faktycznie jest otwarta, bo jeżeli jest, to idziemy tam jeść i walimy tą, y, tą rezerwację, bo ona jest jeszcze w dodatku za dwie godziny, także możliwe, że, że jest otwarta, ale w ogóle wszystko jest tak pięknie udekorowane. Przechodzimy teraz obok hotelu i też Wam pokażę, jak pięknie on wygląda. Po prostu klimat świąteczny w Stanach jest niesamowity, w Nowym Jorku, tak konkretnie.
Moi drodzy, ja właśnie montuję tego vlogmasa i chciałabym Wam bardzo serdecznie podziękować za oglądanie tegorocznych vlogmasów. Dajcie znać, jak Wam się podobało. Jeśli chodzi o mnie, to ja jestem tak so-so zadowolona z tych vlogmasów. Zawsze mogło być lepiej i wiadomo, z rokiem na rok ja się rozwijam, staram się, żeby te vlogmasy były coraz lepsze. Zobaczymy, jak będzie w przyszłym roku, czy będą vlogmasy, jak często, jak to wszystko będzie wyglądać. Zobaczymy, ale co, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tych vlogmasów. Mam nadzieję, że chociaż trochę umiliłam Wam ten okres grudniowy. Oczywiście życzę Wam wesołych świąt, chociaż jak Wy to oglądacie, to jest już chyba ostatni dzień świąt, bo jest dwudziesty szósty, ale i tak wesołych świąt, moi drodzy. Mam nadzieję, że spędziliście te trzy dni jakoś bardzo, bardzo fajnie, w Waszym stylu, tak jakbyście chcieli, że było miło, że było świątecznie, że nic Wam nie przeszkodziło w tych, tych magicznych dniach. Także oczywiście jeszcze raz wesołych świąt i dziękuję za oglądanie tych vlogmasów. Było mi niezmiernie miło jak co roku z Wami je nagrywać i że dziękuję za to, że oglądaliście je na bieżąco. No i co, widzimy się już niedługo w kolejnych odcinkach na tym kanale, a ja się z Wami żegnam i dziękuję za oglądanie. Pa, pa!